Kursy online w Coders Lab to zajęcia prowadzone na żywo z całą grupą i wykładowcą, podczas których nauczysz się programowania od podstaw. Nasze kursy online to jakość zajęć stacjonarnych bez wychodzenia z domu.
Cześć wszystkim. Hej.
Cześć wszystkim, witajcie.
No hej, jak tam zadanka domowe? Wszystko się dało zrobić? Okej, no to omówmy te najbardziej problematyczne zadania. Tutaj było trzeba zaznaczyć parametry przez propsy. Dzięki temu otrzymujecie takie bardziej uniwersalne komponenty.
Podczas zajęć w wirtualnej klasie kodujesz na żywo razem z grupą, a wykładowca w każdej chwili może sprawdzić Twój kod i pomóc Ci rozwiązać napotkane problemy.
Zobacz na to miejsce. Tu chyba nie masz zdefiniowanej zmiennej. Jakbyś to poprawił, to powinno działać.
Faktycznie, przegapiłem to, dzięki.
Wszystkie materiały potrzebne do nauki są umieszczone w jednym miejscu, na naszej autorskiej platformie do nauki online. Poza zajęciami na żywo sam decydujesz, kiedy poświęcasz czas na naukę własną. Podczas kursu zrealizujesz kilka projektów grupowych. Zdobędziesz dzięki temu swoje pierwsze doświadczenia związane z pracą zdalną w zespole. To nie tylko nauka, ale i nawiązywanie nowych przyjaźni. Kursy online w Coders Lab zakończone są egzaminem i obroną projektu końcowego.
Gratuluję obronienia projektu. Naprawdę kawał dobrej roboty. Brawo.
Realizując projekty na kursie, budujesz swoje portfolio, które jest Twoją wizytówką w świecie IT.